Oceńmy prawdziwość poniższych stwierdzeń. Zacznijmy od tego, czy współczynnik kierunkowy prostej jest tej wykresem funkcji jest równy nam minus 2. Oczywiście jest to wykres funkcji liniowej, więc wzór, który musimy zapamiętać, brzmi dokładnie w ten sposób. Y to nam się równa ax dodać wartość b, gdzie a to jest wartość właśnie tego współczynnika kierunkowego, wartość b to jest współczynnik, tak zwana wartość stała, która będzie w tej sytuacji wyraz wolny, który będzie oznaczał nam przecięcie z osią OY. No i w ten sposób już tak naprawdę możemy odczytać, że nasze b nam będzie wynosiło po prostu wartość 4, bo to przecięcie z osią OY już odczytujemy, że nam wynosi po prostu 4, czyli tyle samo nam będzie wynosił wartość współczynnika b. I teraz zapisując ten wzór, to mamy y to nam się równa ax dodać wartość 4. Teraz wykorzystajmy to miejsce zerowe, które mamy podane w zadaniu, że to miejsce zerowe oczywiście w tej sytuacji ma współrzędne wartości 2 i 0. I teraz ten punkt podstawimy, żebyśmy wyliczyli ten współczynnik a. Oczywiście sposobów rozwiązania tego zadania będzie kilka. Ja wybieram akurat taki. Można wyliczyć to za pomocą wzoru na miejsce zerowe. Można też to podstawić pod jakiś układ, można to podstawić pod wzór z karty. Tak naprawdę droga jest tutaj dowolna. Natomiast taki najprostszy, który mi się wydaje, to jest podstawienie po prostu pod wzór. To jest wartość x, to jest wartość y. Tak też będziemy podstawiać, czyli 0 to nam się równa wartość 2 razy a, czyli 2a. Dodać wartość 4, na drugą stronę to będzie minus 4, to nam się równa wartość 2a. I dzieląc tę wartość przez 2, to otrzymamy, że a będzie nam wynosiło minus 2 i to rzeczywiście jest odpowiedzią, która będzie odpowiedzią prawidłową. No i teraz mamy jeszcze określić, że pole trójkąta ograniczonego osiami tutaj układu współrzędnych wynosi nam 8. No i zobaczmy, o które pole nam tutaj w tej sytuacji chodzi. Oczywiście chodzi nam o to pole tutaj tego trójkąta w tym miejscu. I pole tego trójkąta oczywiście użyjemy tego wzoru klasycznego, to jest a razy h podzielone przez 2, gdzie w tej sytuacji naszą podstawą to będzie ta odległość od 0 do 2, czyli po prostu dwie jednostki. Wysokość to będzie 4 i podzielimy tą wartość przez 2, czyli pole w tej sytuacji 2 razy 4 to jest 8, 8 podzielone na 2 to będzie 4, jakieś tam jednostki kwadratowe. I w tej sytuacji no to jest odpowiedź oczywiście fałszywa, bo to nie będzie tyle nam wynosiło pole tego trójkąta, będzie to po prostu o połowę mniejsze.